Bo boso się nie może, nie może, hej.
Uwaga, stacja tuż, wysiadamy już.
Uwaga, stacja,
Wysiadamy już.
Płynie statek po wodzie,
Po wodzie, po wodzie.
Za nim płyną dwie łodzie, dwie łodzie, hej. Uwaga, przystań tuż, wysiadamy już. Uwaga, przystań tuż, wysiadamy już. Leci w górze samolot, samolot. W samolocie pan. Uwaga, ziemia tuż, wysiadamy już. Uwaga, ziemia tuż, wysiadamy już.